Ruszyła modernizacja pierwszego 8-kilometrowego odcinka drogi Lubań-Przylasek. Pracę prowadzi firma Skanska, a inwestorem jest Starostwo Powiatowe w Lubaniu.
Powiat lubański przystąpił do realizacji kolejnej inwestycji, pewnie długo oczekiwanej przez mieszkańców, zarówno miasta Lubania, jak i gminy Platerówka. To jest przebudowa pierwszego odcinka drogi z Lubania na Przylasek do Zalipia. To jest odcinek o długości 8 km. Chcemy tą drogę zrobić w podwyższonym standardzie, jako że obciążenia, które występują na tej drodze związane z transportem chociażby drzewa z Wielkiego Lubańskiego Lasu, czy też urobku kamiennego a z kopalni bazaltu, powodują, że ta droga miała, że tak powiem, nie tylko stan techniczny fatalny, ale i wygląd również nie do pozazdroszczenia.
Modernizacja drogi będzie kosztować blisko 4 miliony złotych. Zakończenie prac planowane jest w listopadzie.
Wartość inwestycji to jest ponad 3 miliony 600 tysięcy złotych, a więc suma niebagatelna. Zakończenie planujemy gdzieś koło miesiąca listopada. Dlatego za utrudnienia, które występują na tej drodze, no w tej chwili już serdecznie przepraszamy. W ciągu tej drogi również powstanie odcinek chodnika, no więc od ulicy Dąbrowskiego aż do cmentarza Żołnierzy Radzieckich. To jest długość około 400 metrów. Taki chodniczek, który pozwoli w tym momencie ludziom bezpiecznie korzystać z uroków Kamiennej Góry.
Na czym polega modernizacja tego traktu, wyjaśnia dyrektor Powiatowego Zarządu Dróg w Lubaniu Włodzimierz Stefański, który z ramienia starosty nadzoruje tę inwestycję.
W tej chwili trwają prace związane z przebudową całego odwodnienia wzdłuż drogi powiatowej Lubań-Przylesie. W tej chwili są wykonywane przepusty pod zjazdami. Pod zjazdami są przepusty FI 600, FI, przepraszam, 400 z rur PHD, natomiast wszystkie przepusty w poprzek drogi, które są również przebudowywane, będą miały średnicę FI 600 również z rur plastikowych PHD. Są przy tym wykonywane przyczółki z kostki granitowej szerokości 40 cm. Następnym etapem przy przebudowie tej drogi to będzie wykonanie warstwy profilującej drogę, później na to przyjdzie siatka wzmacniająca o dużej wytrzymałości około 100 kN na metr kwadratowy. Następnie przyjdzie warstwa wiążąca 5 cm i na końcu będzie warstwa ścieralna wykonana z betonu SMA, to jest najwyższa klasa w tej chwili asfaltu, który jest odporny na wysokie temperatury i kolejny. To warstwa SMA będzie grubości 4 cm. Także myślę, że po zakończeniu tych prac ta droga będzie bardzo ładna i zwiększymy nośność tej drogi, żeby ją przystosować do tego ruchu, który się tu będzie odbywał.
Pierwszy etap remontu drogi Lubań-Przylasek będzie kolejną inwestycją drogową, którą zrealizuje w tym roku starosta lubański.